Milosodes.
Och, jakie wspaniałe papierowe kwiaty!
Mój jest największy.
Mój najbardziej żółty.
A mój jest chyba najbardziej klejący.
<laughs> Pozwól, że ci pomogę. O!
Nowy klient.
Milosodes.
Milo! Posprzątałeś w pokoju, jak prosiłam?
Ups, prawie skończyłem. Szybko. Wsuńcie pod dywan.
No i posprzątane. No, tak jakby.
<laughs> Oj, Milo.
Milosodes.
Od razu lepiej.
Lody nam się topią przez te gorące lampy.
I to bardzo. Może nawet trochę za bardzo.
O nie! Pobrudziłem pokazowe ubranie.
Spróbujmy je wyczyścić. Nic z tego. A niedługo rozpoczyna się pokaz mody.
Uszyjmy szybko nowy strój.
Nie da rady. Zużyliśmy wszystkie materiały.
Katastrofa!
Lód był przepyszny, ale popełniłem błąd.
To faktycznie był błąd. Lofty, jesteś genialny.
Naprawdę?
Jemy się, co wyniknie z tego błędu.
Następne lody?
Tylko się nie ruszaj.
Co za nowoczesność!
Doprawdy niesamowite.
Wspaniałe!
Wspaniałe. Wyjątkowe.